Dzień dobry, z tej strony Anna Wrzesińska. Witam Państwa na dzisiejszym webinarze przed otwarciem Wall Street. Generalnie na początku sesji europejskiej w centrum zainteresowania inwestorów pozostawały głównie wstępne odczyty indeksów PMI, zarówno dla sektora przemysłowego i usługowego, zarówno w Niemczech, jak i całej strefie euro. I te odczyty wypadły generalnie dobrze, powyżej konsensusu rynkowego w większości przypadków. Natomiast cały czas pomimo tych pozytywnych sygnałów ta dynamika gospodarcza w strefie euro pozostaje dość słaba. Dziś również, dosłownie 15 minut temu, zostały opublikowane także dane z amerykańskiej gospodarki, a konkretnie inflacja CPI ze Stanów, gdzie konsensus rynkowy zakładał wzrost inflacji we wrześniu do 3,1% w skali roku oraz stabilizację wskaźnika bazowego inflacji CPI na poziomie 3,1%. Ostatecznie we wrześniu ta inflacja bazowa CPI wyhamowała do 3% w skali roku. Również wzrost inflacji w ujęciu rocznym tej głównej inflacji CPI był niższy niż zakładał konsensus rynkowy, a te odczyty w ujęciu miesięcznym były również niższe od prognoz. Tak więc te wszystkie wskazania nie zagrażają perspektywie obniżki stóp procentowych przez Fed w przyszłym tygodniu. Na chwilę obecną prawdopodobieństwo cięcia stóp o 25 punktów bazowych wynosi 97%. Tak więc to jest raczej pewna opcja. Fed jest też zdania, że ten inflacyjny efekt wzrostu ceł będzie tylko przejściowy. No, większe obawy ma co do tego, jak przedstawia się kondycja rynku pracy w Stanach. Więc no, jeśli dojdzie do przełamania tego impasu związanego z ustaleniem nowego budżetu, to na pewno poznamy wysyp większej ilości danych. Natomiast to, na co czekamy po tych danych odnośnie inflacji CPI, to jeszcze dzisiaj te dane, że tak powiem, pozostające w cieniu inflacji, czyli odczyt finalny indeksu nastroju amerykańskich konsumentów według Uniwersytetu Michigan oraz wstępne odczyty indeksów PMI dla usług i sektora przemysłowego w Stanach. No i wiadomo, w przyszłym tygodniu to posiedzenie Fedu. Zobaczmy teraz, przyjrzyjmy się, jak po tych danych inflacyjnych przedstawia się sytuacja na wykresach. Już za chwilkę udostępnię Państwu swój ekran, gdzie widzą Państwo główną parę walutową euro-dolara. Euro-dolar, dolar generalnie w reakcji na dzisiejsze dane inflacyjne troszkę się osłabił względem euro, ale widzą Państwo, że cały czas na euro-dolarze tutaj ta sytuacja techniczna w ostatnim czasie wskazuje raczej na taką powolną korektę spadkową notowań głównej pary. A dzisiejsze dane mogą przyczynić się do tego, że euro-dolar znów będzie próbował wrócić w okolice tego najbliższego oporu w postaci tej 50-sesyjnej średniej w interwale dziennym, czyli tych okolic bliżej 1,1670. Natomiast no cały czas jak gdyby tutaj w takiej krótkiej perspektywie, no to takie średnie widoczne w interwale H4 układają się ku dołowi i jak na razie no też znajdujemy się poniżej tych najbliższych oporów. Natomiast no, po dzisiejszych danych no, wzrosły szanse na takie też podbicie tych notowań w te rejony bliżej 1,1670. Natomiast no, poprzednio ta korekta, widzą Państwo, spadkowa miała nieco głębszy zasięg, więc tutaj też cały czas niewykluczone, przynajmniej no dopóki nie wyjdziemy powyżej tego poprzedniego szczytu, że ona jeszcze może się próbować realizować, no ale po tych słabszych odczytach ze Stanów raczej wzrosły szanse na powrót bliżej 1,1670 krótkoterminowo. Na funcie cały czas tutaj <clears throat> dominuje taka tendencja prospadkowa. Jesteśmy poniżej tej linii poprowadzonej po lokalnych szczytach. W ostatnich dniach takim dobrym wsparciem, dobre wsparcie dla kursu stanowi ta 200-sesyjna średnia w interwale dziennym. Na krótszych interwałach cały czas kurs znajduje się poniżej tych kluczowych średnich 50, setki i 200. Tak więc jak na razie raczej lekko cały czas w średnim terminie prospadkowo, natomiast no, dzisiejsze dane także mogą sprzyjać podbiciu notowań chociażby do tej linii poprowadzonej po ostatnich lokalnych szczytach, gdzie takim najbliższym oporem w postaci tej linii pozostają te rejony bliżej 1,34. Na parach z polskim złotym cały czas no, bez większych ruchów. Widzą Państwo parę dolar złoty, która cały czas utrzymuje się w zakresie dziennym chmury Ichimoku i tutaj raczej właśnie obserwowane są takie ruchy w zakresie trzygroszowym. Aktualnie dolne ograniczenie chmury wyznacza te najbliższe wsparcia na poziomie, czy może bardziej w rejonie między 3,6150 a 3,62. Od góry natomiast górne ograniczenie chmury wskazuje na opór na poziomie 3,66. W tym tygodniu natomiast doszło do umocnienia złotego względem euro, wobec czego po raz kolejny notowania zeszły w okolice bliżej już ponownie 4,22. Natomiast no, cały czas jakby utrzymują się w tym takim szerszym zakresie wahań i jak na razie nie doszło do żadnego tutaj wybicia z tego zakresu, więc tutaj dominuje raczej taka tendencja boczna, no z odchyleniami w ostatnim czasie właśnie bardziej w dół od tego poziomu oporu wynikającego ze zbiegających się średnich. Mam na myśli ten rejon 4,2550. Bardzo dużo dzieje się cały czas na rynku metali szlachetnych, jednakże no, po ostatniej takiej większej korekcie spadkowej tutaj jak na razie rynek zastanawia się z tym, co zrobić dalej. Jeśli chodzi o ten zakres formacji podwójnego szczytu widocznej tutaj w tym ujęciu H4, no to zakres tej formacji się został już zrealizowany. Natomiast też tak średnioterminowo notowania cały czas nie mogą wyjść ponownie powyżej chmury. Tak więc trzeba moim zdaniem na razie poobserwować troszeczkę sytuację i zobaczyć, czy generalnie to takie ważna strefa wsparcia w rejonie między 4000 dolarów a 4060 zostanie utrzymana. Dodatkowo takim impulsem znów do większego ruchu kierunkowego może być wyjście z tej formacji prostokąta, czyli od dołu przełamanie tego poziomu 4000 dolarów, co mogłoby doprowadzić notowanie w rejon tej 200-sesyjnej średniej. Natomiast wyjście od góry powyżej tych okolic 465 prawie będzie impulsem i próbą powrotu do tej tendencji zwyżkowej. Natomiast no, cały czas w średnim, w takim krótszym terminie obecna sytuacja techniczna jak na razie jeszcze nie zachęca do tego, by podłączać się do tego dominującego trendu w długim terminie, który jest trendem wzrostowym. Podobnie na srebrze w ostatnim czasie mieliśmy do czynienia z większą korektą. Tutaj być może niektórzy z Państwa widzą takiego RGR-a, którego zasięg, no, można powiedzieć, że jest prawie zrealizowany. Natomiast tutaj na srebrze ta dwusesyjna średnia w interwale H4 wyznacza wsparcie dopiero w rejonie 47 dolarów i 25 centów. Tutaj nieco powyżej mamy te poprzednie dołki z początku października, więc teraz tak krótkoterminowo ta strefa między 47 właśnie tutaj 20, a 47 mniej więcej 35 jest taką ważną, najbliższą strefą wsparcia i też no, podobnie na złocie, podobnie jak na złocie, można sobie wyrysować tutaj taką formację, prawda, prostokąta i poczekać na wybicie z tego węższego zakresu, żeby zobaczyć, w którym kierunku rynek dalej będzie chciał podążać, no bo w średnim terminie jednak zeszliśmy poniżej chmury, te średnie zaczęły się kierować ku dołowi, więc no, sytuacja nie jest jednoznaczna. Pomimo tego przełączę się na wykres bardziej taki długoterminowo, pomimo tego, że cały czas jak gdyby w tych interwałach, prawda, takich bardziej długoterminowych, no ta tendencja wzrostowa nie jest zaburzona. Jeśli chodzi o platynę, no tutaj podobnie ta większa korekta doprowadziła do tego, że testowaliśmy ważne wsparcie właśnie w tych okolicach 1510, 11 dolarów za uncję. Tutaj widzą Państwo, cena wróciła, żeby przetestować ten szczyt z 21 lipca tego roku. Jak na razie z perspektywy no, długoterminowej tutaj ta tendencja wzrostowa jest zachowana, także wybronione zostało to wsparcie w postaci zbiegającej się z tym poziomem wynikającym z tego szczytu, zbiegająca się średnia, prawda, 50-sesyjna, tak więc tutaj ten poziom wynikający ze wsparcia w postaci tej średniej też został ładnie wybroniony. Poprzednio ta średnia też ładnie prowadziła tą cenę. Głębsza korekta również nie ominęła palladu, który może pierw się cofnę na ten wykres tygodniowy, żeby to lepiej zobrazować, który po wyjściu właśnie górą, powyżej 200-sesyjnej średniej, po wyjściu górą z tego wcześniejszego, szerszego zakresu wahań kontynuował wzrosty, mniej więcej tutaj w okolice tego poziomu 1692 dolarów, 7, przepraszam, dolarów za uncję, czyli wróciliśmy z ceną w rejon tych listopadowych dołków z 2021 roku. No i jak na razie to ważne wsparcie w rejonie 1370, prawie 4 dolarów za uncję zostało wybronione, więc z perspektywy tego trendu, budującego się być może trendu i zmiany tendencji w dłuższym terminie, no to ważne wsparcie zostało wybronione. Natomiast tak krótkoterminowo to właśnie teraz Pallad no, będzie walczył o to, żeby się utrzymać na tych poziomach powyżej 1375, 1400. No i jeśli to się uda, no to wzrosną szanse na to, że znów będziemy tutaj próbować wrócić na nieco wyższe poziomy, bliżej 1550 dolarów za uncję. Zobaczmy teraz, co się dzieje na indeksach. Jeśli chodzi o niemieckiego DAX-a, to cały czas to raczej nie można mówić o jakimś takim ruchu czy tendencji. Raczej widzą Państwo, że pozostajemy w jakimś takim szerszym zakresie wahań, chociaż w interwale dziennym to jest może bardziej takie czytelne, bowiem no, kurs stara się cały czas utrzymywać powyżej tego górnego ograniczenia chmury, a ostatnie zejścia właśnie raczej testują właśnie tylko to górne ograniczenie chmury. I jak na razie no, handel przebiega w takim węższym zakresie, no od dołu takim najbliższym wsparciem pozostaje ta 200-sesyjna średnia, te rejony bliżej 24 200. No i nic w sumie takiego ciekawego się tutaj nie dzieje, nie ma jakiejś takiej większej zmienności, więc może chwilowo lepiej sobie DAX odpuścić i skoncentrować się na przykład na indeksach amerykańskich, gdzie jednak dominują te tendencje długoterminowe i tutaj te silne trendy wzrostowe są cały czas utrzymywane. Dzisiaj w reakcji na tą publikację nieco słabszych niż zakładał konsensus danych o inflacji CPI ze Stanów mieliśmy wyjście na Nasdaqu powyżej ostatnich szczytów, przełamanie tego oporu w postaci tej linii poprowadzonej po ostatnich szczytach i wyjście na nowe maksima.
No tak jak mówiłam na początku webinaru, te dzisiejsze dane inflacyjne przybliżają jeszcze mocniej, czy stawiają kropkę nad i, może w ten sposób nad tą przyszłotygodniową decyzją Fedu odnośnie stóp. Tak więc no też indeksy tutaj trzymają się bezpiecznego cały czas scenariusza, czyli do kontynuacji tych tendencji długoterminowych. No jeśli chodzi o Nasdaqa, no tutaj, żeby wyznaczyć jakieś kolejne poziomy oporów, to możemy się właśnie posiłkować takimi najbliższymi projekcjami tej ostatniej większej korekty spadkowej, które tutaj nam wyznaczają takie kolejne poziomy geometryczne oporu, na przykład w rejonie tej projekcji 127,2% i są to te rejony bliżej tych okolic 25 tysięcy, prawie 670 punktów. No, podobnie wzrostowa tendencja utrzymuje się na tym szerszym indeksie 500 spółek amerykańskich i tutaj również w dniu dzisiejszym po publikacji tych danych inflacyjnych wyjście na nowe maksima, więc tą dominującą tendencją pozostaje tendencja wzrostowa. No, na Dow Jonesie no, taka różnica, że po prostu widzą Państwo, że nie wyszliśmy na nowe szczyty, natomiast no, jesteśmy blisko poprzednich ATH. I polski indeks WIG20, tutaj mam zaznaczone linie z poprzedniej analizy, gdzie rozmawialiśmy o tym, że cały czas ten indeks jednak tak wygląda prowzrostowo, utrzymuje się w zakresie wyznaczonym przez ten kanał wzrostowy. W ostatnich godzinach miało miejsce wyjście powyżej górnego ograniczenia tego kanału, no i tym samym właśnie dość szybko indeks wrócił w okolice tych ostatnich szczytów. Cały czas mocnym oporem pozostają te rejony bliżej, te rejony powyżej 3030 punktów. No i spójrzmy na to, co się dzieje. Ja jeszcze może na surowcach energetycznych, bo właśnie w tym tygodniu, właśnie może zacznijmy od gazu, mieliśmy rolowanie na gazie, w związku z czym ta widoczna na wykresie luka wzrostowa to jest efekt rolowania, które było wyjątkowo duże, biorąc pod uwagę, czy duże w sensie różnicy między tą serią wygasającą a tą serią grudniową, o którą jest oparty teraz nasz kontrakt CFD, tak więc no, ta luka na tym gazie to jest efekt rolowania, więc no, praktycznie po tym rolowaniu kurs powrócił w okolice tego szczytu z 20 czerwca i aktualnie te poziomy 414 są najbliższym oporem, no i troszeczkę no to rolowanie jakby zaburza tutaj analizę, natomiast no po samym rolowaniu nie widać już takiej dynamiki chęci wzrostów. Czasami jest tak, że właśnie jak takie duże luki się pojawiają, to jest no próba przynajmniej częściowego pokrycia takiej luki, natomiast na chwilę obecną kurs powoli się osuwa, ale no nie wykazuje jakiejś chęci wzrostów. Natomiast w ostatnim czasie można powiedzieć, że ciekawiej zrobiło się na ropie, bo ropa po takich okresie dość no, długim okresie spadków, prawda, i tutaj wyjściu dołem, przełamaniu tych okolic 61 dolarów i 50 centów kontynuowała spadki, które wyhamowały w rejonie tej projekcji 200-procentowej. Natomiast cały czas jak gdyby te minima z kwietnia, tutaj widzą Państwo, i maja, no, się bronią. Aktualnie po tym, jak Stany ogłosiły sankcje wobec największych rosyjskich koncernów naftowych, obserwowany był taki istotniejszy wzrost notowań cen ropy, co też zmieniło ten układ techniczny aktualnie na taki nieco bardziej prowzrostowy, bo notowaniom udało się wrócić powyżej tej bariery 61 dolarów i 50 centów. Natomiast no, trzeba brać pod uwagę to, że dość blisko znajduje się opór, taki najbliższy to Są właśnie te poziomy już bliżej 62 dolarów i tutaj 90-92 centów, natomiast no, tak w krótszym terminie jesteśmy powyżej średnich, które tutaj zaczynają układać się ku górze i być może wygenerują jakiś taki bardziej pozytywny sygnał dla notowań ropy, natomiast ryzyko tam testowania tych okolic 55 dolarów za baryłkę zostało zażegnane. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejne webinary z tej serii już w przyszłym tygodniu. Udanego weekendu.